No hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Minecraft Survival Sezon 3, tak. Witam was w odcinku bodajże 26. No i kuźwa, <clears throat> znowu tak długo nie nagrywałem, że doczekaliśmy się i to no, moje słowa stały się prawdą. Wyszedł Minecraft 1.21, 1.21, tak? I co? No dzisiaj sobie troszkę pokażę wam, co tam się zmieniło na save'ie. Tak, pokażę, co tam się zmieniło. No i będziemy sobie coś robić, budować. No i też tak pokrótce powiem, co tam się zmieniło i co mnie tak zainteresowało, na co ja zwróciłem uwagę przy tej aktualizacji. No i co? Łapek w górę, soczysty komentarz i lecimy, tak. Tak jeszcze tu patrzę, kurde. Tak myślę, gdzie by mogły być bagna w naszej okolicy, bo kurde, powstał następny wariant tego moba, szkieleta mianowicie. Jest nowy wariant, następny. Ale o tym zaraz, dobra, mam jakieś tam budowlane rzeczy. I idziemy na tą plażę. Tutaj w sumie się za dużo w bazie nie zmieniło. Oj, zapomniałem dodać, niestety jeszcze jestem nadal lekko chory. Gardło mnie boli, także przepraszam, jak nie będę tak płynnie mówił, bo też tak na razie za bardzo nie mogę mówić, ale no odcinek stwierdziłem, że nagram. No jeszcze dwa odcinki, sobota, niedziela i sobie będę mógł zrobić przerwę dopiero na następny weekend, może akurat mnie gardziełko przestanie boleć, bo no, nie ukrywam, ciężko się nagrywa. I co? Także, o, tam gdzieś już zombiacze słyszę. Kurczę, wziąłem sobie te wiśnie tutaj posadziłem ogólnie dwie, żeby to fajnie wyglądają te drzewa. Nie będę ich ścinał. Wiśniowe. Także będą i tutaj troszkę też... Oho! Rozbójnicy.
Czyżby jakiś patrol tu był? A możliwe, ale tylko pojedynczy był w sumie. Może był jakiś patrol. Bardzo możliwe, Pillager Outpost niedaleko. Dobra, bo mnie ten rozbójnik troszkę tak wybił z rytmu. Tak. No będę mówił tutaj o zmianach, jakie zaszły w 1.21. No i tak w ogóle ostatnio sobie też zdałem sprawę, że niedługo będzie 10 lat, jak tak regularnie zacząłem grać w Minecrafta, tak na stałe, także super, nieźle. Czas, kurde, nieźle leci. No. Bo to było gdzieś w okolicach 2015, także no już trochę czasu temu. Tak, co tam, tak powiem pokrótce, co mi przykuło uwagę, jak tylko usłyszałem o tym, kurde, nowym Minecrafcie. Tak, nowym, starym. Dodano, kurde, coś, crafter, tak. Czyli taki nowy crafting table. Ciekawie to, myślę, ująłem bardzo. Kurde. No, dodano coś w stylu nowego crafting table. Także ciekawa sprawa. No i w sumie jak tak oglądałem chyba u Tidżmiego, u Tidżmi, przegląd aktualizacji, no to tak w sumie bardziej chyba będzie ten crafter przydawał się w wszelkiego rodzaju mechanizmach, ale myślę, że ja go sobie też tutaj wytworzę i coś sobie popatrzę, jak to tam wygląda. Kurde, kilo, nie mam toporka. No, co tam dalej? To tak z głowy, kurczę. Zostały dodane, jak chodzi o bloki, możliwość wytwarzania staffu, bloków, cegieł. Mamy cegły tafowe, jeszcze jakiś blok. I ogólnie z miedzi zostały dodane coś w stylu krat miedziowych jako blok. Całkiem ciekawie, fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie. No. I tak myślę, co jeszcze. Kurde, belemole.
O, tak zrobimy. Kurde, już się noc robi, super. I w sumie to też ciekawe, ja wiecie, jak wiecie, lubię, kurde, budować w Minecrafcie i w ogóle różne rzeczy robić, to na pewno to wykorzystam. Kurde. Także super sprawa, że są nowe bloki. No tych bloków już jest naprawdę dużo. Ponad 1000, a ostatnio tak z ciekawości patrzyłem, a w Alfie było około 100 chyba. Także no, rozwój naprawdę duży. <clears throat> Noc przeskipowana, że tak to nazwę, no żartuję, cięcie zrobiłem po prostu, żebyście tego nie musieli oglądać. No, także jest to naprawdę duży przeskok. Gra się rozwinęła od tamtego czasu mega sporo. Także wiecie, no z jednej strony to dobrze, a z drugiej strony wiecie, ktoś powie, że zabija kreatywność, a z drugiej strony jak ktoś umie korzystać z tych bloków, dobrze wie, co z czym pasuje, no to też jest łatwo, fajnie zbudować dobrą strukturę, po prostu budynek jakiś fajny, no. Także wiecie. Co ja tu, kurde, nie mogę tego oporować? Patrz. Ło, z tarczą nie działało. He. Dobra. No. Co tam jeszcze, kurde? O crafterze mówiłem, o blokach. Właśnie, nowe moby. Zostały dodane dwa nowe moby. O jednym w sumie już wspominałem, mówiąc o tym, że zastanawiałem się, gdzie są jakieś bagna w pobliżu, bo jest to nowa wariacja na temat, kurde, szkieleta. No mamy te zwykłe szkielety, te czarne szkielety, jeszcze jakieś szkielety są, na pewno pominąłem, ale mniejsza z tym. I ten nowy szkielet się nazywa Bog. Bogd? Kurde, nie wiem, ja zapomniałem, jak to się wymawia. Ale ogólnie obydwa te moby są na literkę B. Tak. No i w sumie sobie jest i on troszkę chyba... A i zatrutymi strzałami strzela zamiast zwykłymi, tak. No. I jeszcze co tam? Jeszcze jest Breeze, czyli taki, że tak to nazwę, nowy Blaze.
No. I właśnie z tym Breezem dodali nowy achievement, kurde. Który, można powiedzieć, działa na tej samej zasadzie, chyba jak mamy achievement za Ghasta, z tego co się orientuję. No chodzi o to, że w skrócie ten Breeze, nie tak jak Blaze, zamiast powietrzem to włada ogniem, że tak to nazwę. I ten, znaczy no, Blaze włada ogniem, a on włada powietrzem, tak. No i po prostu chodzi o to, że mamy tego Breeze'a i on wypluwa do nas taki pocisk z powietrza, kulę powietrza taką. No i my musimy tą kulę odbić mieczem i jak go wtedy się zabije, to jest achievement, tak. Czyli w sumie podobnie jak z Ghastami. Nowe obrazy są i no i bloki, i to w sumie nie wiem w sumie, czy coś jeszcze. Parę jakichś nowych obrazów, bloków i jeszcze jakieś inne pierdoły. Słyszałem, że jakieś błędy są, ale może to niedługo załatają w jakiejś aktualizacji, kurde. Dobra, bo mi to budowanie jakoś tak nie idzie. Ale no tak tutaj zacząłem jakiś domek, nie wiem, czy wyżej, czy niżej jeszcze by to zrobić. Może bym wyżej zrobił, to by się tutaj jeszcze jakieś zrobiło coś z beczkami, jakieś pomieszczenie czy coś. No taką przystań oto zbudowałem, kurde. O, taki oto piękny mostek zrobiłem, molo. Tutaj jakieś łódeczki, taki ala falofron niewielki. No. Plażę nareszcie, kurde, skopałem, zrobiłem. W miarę wygląda tak, jak powinna wyglądać, w miarę. Tutaj żółwie oczywiście są, żółwiki. Siema żółwiu. Jeden, drugi. I tu gdzieś pandy jeszcze były, kurde. Ale nie pamiętam gdzie w sumie. Ale wiem, że gdzieś były pandy, kurde. Pandy, pandziaki, kurde. O, i się żarcie kończy, kurde. Dobra, nie będę chodził bez celu, bez sensu tutaj po tej dżungli, nie? Ale jak gdzieś to bagno znajdę, te bagna, a gdzieś wiem, że były, to się w którymś odcinku przejdziemy, zobaczyć, jak ten nowy mob wygląda i taką sobie zrobimy gdzieś wyprawę, może jakieś ruiny portali, coś się poznajduje po drodze, jakieś jaskinie dowalone, fajne. O właśnie, i zapomniałem o nowej strukturze właśnie powiedzieć, o tej komnacie próby, kurde. To jest właśnie z miedzi, kurde, zbudowana, stworzona. I mamy te takie skarbce. No, jak się gdzieś znajdziemy jakoś coś, to też myślę, że się ogarnie, nie? Jakąś wyprawę się zrobi do tego.
Do takowej. Tak, tu jest super wejście, przejście. O, więcej kości, to zrobimy mączki kostnej i wybierzemy się do starej bazy, bo w sumie dawno w niej nie byłem. I to będzie tyle z tego odcinka. Też przepraszam, że taki troszkę bez ładu i składu, ale no odcinek tutaj po przerwie z tego Minecrafta i też troszkę lekko chory jestem. Nie ukrywam, że ciężko mi się trochę skupić na grze tutaj. Tak. No watera w netherze nie zrobię, kurde. Powrót na stare śmieci. Siema, co tu kurde słychać? Ja cię chyca. Ale tu kurde cisza, spokój. A tu wszystko urosło praktycznie, te moje te farmy. No tak jak mówiłem, tutaj będzie kurde wyspa normalnie rolna z produkcją rolną, a tam w tamtej bazie se zrobimy takie bardziej inne rzeczy. Tak. Nie no, ale nasionek to tu tyle jest, że mączkę kostną sobie tutaj zostawię, bo się przyda. A tam jej nie potrzebuję. No czego się kurde ryczycie? Zjadłyby coś. No i nie wiem, czy mam jeszcze jakieś marchewki, jakieś ziemniaki czy coś, ale fajnie by było takowych trochę ogarnąć. O kurde, pszenica za tą. W wodzie normalnie. Super moja wyspa, kurde. Piękna, przepiękna. O, chodź roz właśnie, no i mam ten. Dla konia. Equipment. O, mam ziemniaki, no to super, to będziemy ziemniaki, kurde, robić. O, jeszcze tutaj nie pozabierałem wszystkich cennych rzeczy, że tak to nazwę. O, i tutaj jeszcze została, o, zdradzę wam, tutaj został cały enchanting, wszystko. Nie wiem w sumie, czy to usuwać, niech se zostanie. Będę miał dwie bazy i tyle w temacie, kurde. O, i tutaj węgiel jeszcze został. Tutaj też węgiel został, kowadło. Świeczka została. Zegarek został jeszcze.
Mapa została. No, spawn pointa sobie ustawimy. Idziemy te pyry posadzić, kurde. Tą ulewę. Bo mi się pyry kończą, kurde, i co? Oj, mamy 50 pyr, kurde. To jest biznes, kurde, and biznes. Całe tutaj zrobimy. Dużo, kurde, będzie pyr. Pszenica to tam do krów była, ale mamy zapas pszenicy, to teraz mogę tutaj trochę innych rzeczy mieć. No, jeden ziemniak został. Idealnie dla mnie. Dobra, ja tu przyszłem po jedzenie, tak, bo mi się jedzenie skończyło. Także muszę troszkę niestety, drogie krówki, was się pozbyć i widzę, że troszkę waszą populację ograniczyłem. Dlatego trzeba odbudować waszą populację tutaj. Dobra. Mamy 34 mięska. Także super sprawa. Dobra, kurde widzowie, myślę, że z tego odcinka jakże emocjonującego to by było na tyle. Taki troszkę bez ładu, bez składu, tak jak już mówiłem, ale no co, zdarza się. Takie odcinki też są czasami potrzebne. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz. I do następnego odcinka, kurde. Elo.